If you can see the darkest side of me, no one will ever change this animal I have become. Help me believe it's not the real me. Somebody help me tame this animal I have become. Help me believe it's not the real me. Somebody help me.
Ej, naprawdę? Szymenos? Wow. Chwila, tab. Tak, Szymenos, to ty jesteś. <laughs> Dobra. Okej. Ej, no co? Ej, o co chodzi? Wow, 11 życia. 11% HP, więc szybko. Uff. Tu na szczęście są nieszkodliwi dla nas. Dobra. Pora stawić czoło rywalom i zabijać po kolei jak leci. Ha. Wykorzystajmy ten moment, że nikt nas nie atakował. Przedrzyjmy się tu i to może być nasza szansa na objęcie prowadzenia. No. Nadal nie mogę w to uwierzyć, że mój kolega gra razem ze mną. <laughs> Dobra. A który w ogóle jestem? No, piąty, może być. Jak na początek. No, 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 no. Kiedy to się skończy? No, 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 no. Kiedy to się skończy? O, nie lubię dzielić filmików. A będę najwyraźniej do tego zmuszony. Bo jestem zdecydowanie za długi. Dobra, zdobądźmy wreszcie ten punkt. Dobra. O nie, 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 nie. Właśnie o tobie mówiłem. Ale jaja. <laughs> Okej. Kurde, ty kamperze, chory, ja pierdykam. Nie lubię go.
Aha. Naprawdę jestem zaskoczony, jak ta gra mnie potrafi wciągnąć. Spy, ty! No właśnie. Chocolate. Chocolate. Weźmy, zdobądźmy ten wreszcie punkt chory. Czy chory, no. Chory, bo jakoś za bardzo go nie możemy zdobyć za długo, za dużo. Za często. Nice shot, everyone! Cholera. Mam cały czas tą chęć patrzenia, kurde, który jestem, bo jestem w szoku. Moim największym osiągnięciem było... Co było, co było, co było, co było? Drugie miejsce, jak sobie grałem w Call of Duty 4. O tak, zdobyliśmy punkt. Zdobyłem drugie miejsce, przy nawet długi moment byłem pierwszy. Aj, otrzymuję rany. Oh no. Wow, teraz to my prowadzimy, nam tylko brakuje jednego punktu do zdobycia, no. Właśnie co jest piękne w tej grze, że to się wszystko potrafi zmienić w ciągu naprawdę paru, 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 paru sekund. Sekund może nie, ale kurde minut! Który raz? Który raz? Który raz? Który raz? Wow, ale go wysadziło. Dobra. Ten, natarcie, natarcie, nataruj. Jakie natarujemy? Nice shot! Płonę, ale to mam życie, więc... Ponownie on, no. Dlaczego on tak akurat chciał, tak sobie upodobał mnie zabicie? Aha, no. Zaraz znowu możemy przegrywać. No, teleportnij mnie. Ha. Medychina i jakoś im nie działa. <laughs> Przed chwilą to my wygrywaliśmy, zaraz możemy przegrywać, więc... Zamknij ryj!
Ja pierdykam. Jak ja nie lubię, jak ktoś gada mi przez. Dziecko, drogie dziecię Boże. What the fucking hell? Shut up! Oj, zaraz będziesz miał strzał w głowę. Drogi medyku. Alert! Zdobądźmy już ten ostatni punkt i zakończmy ten odcinek, bo... Mała. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Nie wiem, czy kogoś zabiłem, czy nie, ale... Wow. Wow, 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 wow. Jak tam? No, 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 czwarci, a w ogóle... Wynik 72, no. Ping 69, czyli trochę dużo. Ale ponieważ są godziny popołudniowe... Zamknij się!
Shut
No nie przeklinaj, dziecko Boże. A ponieważ jestem w godzinach popołudniowych, no to wtedy najwięcej osób jest na internetach. Dlatego jest najwolniejszy wtedy. My godness. O Boże, jak to długo trwa, jak to długo trwa. No co to znaczy ta informacja? I co on robi? Mat? What the fuck? Co się ze mną działo przed chwilą? Nie jestem w stanie tego wytłumaczyć. No i proszę, zaraz znowu będziemy przegrywać. Aha, to jest nasz sorry gościu. No!
Ja to dobry człowiek.
Błagam cię. Zrób jedno. Zamknij jadaczkę. Jezu. To jest ten minus. To jest ten głupi minus. Frajerzy!
Wygrała kamaratko.
Zamknijcie ryje.
Jestem.
Dobra. Ja pierdzielę. <laughs> Zemsta jest słodka. Mogłem się spodziewać tego. Którzy? Twarci, twarci, twarci. To jest nasz, więc zostawmy go w spokoju. Dobra. Wow. Fuck, fuck, fuck. Co się dzieje? Co się dzieje? Powoli się zaczynam bać, że mi nie starczy miejsca na dysku, jak tak dalej to będzie się ciągnęło. Teraz mnie tepnie? Dlaczego mnie nie może tepać? Dlaczego? Why? Why? Tara ta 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 why? Why? Na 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 na. A! Dobre, dobre, dobre.
Alert. Our control point is being captured.
Dobra. Czuję, że nie mam... Wow, co to było? Czuję, że nie mam z nim za dużych szans. Dobra. Błagam. Już was błagam. Zdobądźmy to. Wygrajmy to i miejmy to wszystko
Alert. The control point.
w tyłku. To jest bardzo nieuczciwe, jak ci snajperzy mogą, kurde, kampować. To jest bardzo frustrujące. Dobra, tam muszę uważać, bo tam już przed chwilą właśnie zginęliśmy. Fuck!
Ała. O, no proszę. Przegrywamy, haha. Przegrywamy, a przed chwilą mieliśmy tylko jeden, jedyny punkt do zdobycia. Co to jest to bąk, to ja nie wiem. Ała. Jezus. Kinder Party, jak już mówiłem, ktoś tu urządził i... Błagam, żeby tego nie było słychać, bo ta muzyczka jest straszna. Fuck you. Brzydko mówiąc. Raz nam się udało dobrze grać tym, więc czemu by nie? Albo nie, no dobra. To jest broń masowego rażenia, więc... Wow, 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 wow. Spy! Nienawidzę cię! O, nasz kolega się dzielnie tutaj walczy. Ale... Ile to może tak trwać? Jestem ciekaw. Zaraz to podzielimy na 3 odcinki, jak tak dalej pójdzie. A, tutaj musimy, no tak. Za wiele to my amunicji... Życia nie mamy, więc... Więc cóż, począć. Weź ten napis głupi, bo... Nie mogę przycelować. Dobra, robię już wszystko, żeby się już zakończyć ten odcinek, czyli... Nie interesują mnie i idę tylko do punktu. Tylko do punktu. Nice shot!
Jak tam sobie radzimy? No, czwarte miejsce nadal mamy. Okej. Co? Oła! Co czeka nas na górze? Spy. Spy! I gonna kill you. Kurde. A, bo tu gdzieś się zapodziałeś, kolego, to nie twoje terytorium, Wyjdź sobie. A, wejść po tym. Ała. Dobra. Tam było moje życie, zabrałaś mi moje życie. Ta, więcej was matka nie miała. Nawet nie wiem, co to jest. Znaczy tak... Takie ujęcie jest, że nie potrafię rozpoznać tej postaci. Nie wiem, teleporty się im zepsuły, albo ja nie umiem skorzystać. Do tej pory myślałem, że wystarczy tam tylko wejść.
Alert. The control point is being contested.
Trzeba ich zajumać, bo oni się rozbrykali bynajmniej.
Our control point is being captured.
Dobra, jak dobrze myślałem, będzie tutaj życie. Aha. O, Szymenos mnie leczy. Jak miło. A to są nasi, więc... Nie widzę powodu do nich strzelania. Fuck! O kurde. Jezu, jakie kinder party normalnie. Sąsiad mój rozgrywa.
The control point is being contested.
Kinder. Fuck, zaraz znowu przegramy. Jak on to robi, że ja mu nie zabieram życia? No. No tak. <laughs> Znowu zaraz możemy.
Nie zabijajcie, bo ja chcę.
Zamknij ryj! Zaraz możemy znowu przegrać.
Wow, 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 wow. Kurde, nie zdążyłem go zabić. Albo nie wejdę sobie tu. No, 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 no. Dobra, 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 dobra. Jezu, co tu się dzieje? Jezus Maria na was.